Dobra, czas w końcu wracać do regularnego nagrywania. Nie chcę, żebyście pomyśleli, a pewnie już pomyśleliście, że dla mnie coś takiego jak wrzucanie filmów raz na parę miesięcy jest tak totalnie spoko i wszystko jest okej, bo też uważam, że to nie jest w porządku i mógłbym wam dawać więcej sygnałów, co się u mnie dzieje, dlaczego nic nie wrzucam, o co tu w ogóle chodzi i po to między innymi jest ten film. Takie długie przerwy na kanale nie są w pełni zgodne ze mną, ale to też chodzi o to, że potrzebowałem trochę czasu dla siebie. Jakoś tak poczułem za dużo monotonii i ta przerwa, komentarze, no i ten cały spadek wyświetleń też trochę pozwolił mi zrozumieć, że przez ostatni rok może poczułem się trochę za pewnie na tym YouTubie, może trochę brakowało mi pokory, ciężko to określić, wolę zrobić jakieś porządniejsze Q and A i z wami o tym pogadać, dlatego jeśli macie do mnie jakieś pytania, to teraz jest właśnie ten moment, w którym możecie napisać swój komentarz do odcinka, który pojawi się już w kolejną niedzielę o piętnastej. A żeby nie było tak pusto i czekacie na kolejny film jeszcze tydzień, to już w piątek wleci na kanał wstępnie zmontowany przeze mnie unboxing paczek. Właściwie to listów, będzie ich trochę mniej, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Mam nadzieję, że uda mi się wyjaśnić wszystkie wasze pytania i wątpliwości. Już teraz możecie napisać również w komentarzach, jak wyobrażacie sobie kolejne unboxingi, czy w ogóle chcecie je zobaczyć. A jeśli cokolwiek będzie miało się zmienić, no to dam wam informację na karcie społeczność. Przez to ostatnie pół roku, kiedy mogłoby się wydawać, że nie robiłem w sumie totalnie nic i pierdziałem w stołek, jednak coś robiłem. Wróciłem do swoich starych zajawek, do swoich starych pasji, odwiedziłem też między innymi chociażby kota i wbiłem na swoją starą dzielnię, ale to nie jest oczywiście wszystko, co zrobiłem w przeciągu tego półrocza. Wróciłem chociażby do montażu swoich filmów, po latach przełamałem się do premierki. Z perspektywy czasu myślę, że to właśnie to, że kiedyś montowałem swoje filmy sam, dodawało im mocnego uroku, nieprzewidywalności i kreatywności. Gdy się trochę rozleniwiłem i chciałem uprościć format, żeby móc go zlecić komuś, jakiemuś montażyście, to wydaje mi się, że to trochę straciło na sile. Ten kanał stracił na sile i stracił swój motor. Ale to jeszcze nie wszystko, bo również nauczyłem się chociażby nowego programu do produkcji muzyki. Nie każdy musi wiedzieć, ale produkcja muzyczna też gdzieś tam zawsze na kanale dla mnie była ważna. Jakieś niektóre akcenty, smaczki, intra. To chyba mój aktualnie najpopularniejszy utwór, który myślę, że możecie kojarzyć. No a jako że teraz robię to trochę lepiej, to mogę stosować to, co potrafię i swoją muzykę chociażby jako podkłady filmowe. A jak będzie trzeba zrobić z kotem na przykład na odcinek jakąś potężną naćpaną wiksę, to coś takiego mogę sobie bez problemu wykręcić sam.
Jeśli chcielibyście posłuchać moich prac, to was zapraszam, a jeśli nie chcecie, to oczywiście was nie zapraszam. Jako że chciałbym w przyszłości, żeby każdy film miał tylko i wyłącznie muzykę stworzoną przeze mnie, to gdzieś tam zawsze w rogu SoundCloud i nazwa utworu będzie się pojawiać. Jeśli chcecie, to możecie sobie obczajać. Jeśli ten temat nie jest dla was ciekawy i ogólnie nie słuchacie takiej muzyki, to proszę przewincie do tego fragmentu. Jeśli nie, to Dziku, czyli moja dobra morda, która współpracuje ze mną muzycznie, którego mieliście okazję wcześniej poznać przy Lilkaście, przygotował dla was takie małe muzyczne zanimowane demko. Jest to nic innego jak to, nad czym pracujemy aktualnie. Dajcie znać, czy coś z tego podoba wam się bardziej, coś się da mniej, to też pomoże nam po prostu obrać kierunek twórczości. Mam naprawdę ogrom, ale to ogrom planów i pomysłów tego, co mógłbym nagrać, co mógłbym stworzyć, ale to przede wszystkim wam ma się podobać i to my powinniśmy o tym sobie pogadać, dlatego ja również najbardziej czekam, tak jak mówiłem, na wasze pytania. Możecie pisać dosłownie wszystko, na przykład co byście chcieli zobaczyć w formie unboxingu, a może nie unboxingu, może chcecie coś zupełnie innego, w jakiej formule widzielibyście na przykład nowy unboxing paczek. Możemy sobie pozwolić na taki mały eksperyment, że mimo tego, że ja już odcinek nagrałem, to możecie spróbować zgadnąć, w jaki sposób według was może on wyglądać. Może macie jakieś problemy, porady, szybkie porady są wymagane, wszystko możecie pisać. To jest taki film bardziej organizacyjny, taki wstępny, taki, żebyśmy się tutaj dotarli, musimy trochę napędzić ten kanał na nowo i trzeba wrócić na dobre tory. Teraz jeszcze zanim was puszczę do reszty internetu, żebyście sobie już poszli, to miałbym jeszcze do was taką jedną mega, mega prośbę. Nie mam miejsca, w którym mam bliższy kontakt z wami. Ja wiem, że to brzmi dziwnie może w naszych czasach, ale chodzi mi tylko o miejsce, w którym mógłbym wybrać osoby, które na przykład wyślą mi paczkę na odcinek. Wtedy raz miałbym pewność, że paczki dotrą na odcinek i że ktoś je wyśle chociażby. Osoby wiedziałyby, że ich paczka pojawi się w odcinku, a ja jednocześnie miałbym pewność, że nikt nie wysyła wątpliwej jakości środków nieczystości. Również grupka by się przydała chociażby dla jakichś memów może, dla nawiązania większej społeczności. Jestem ciekaw, czy wszystko w porządku jest u waszych kotów, czy macie aktualne systemy, dlatego już teraz grupka jest założona i link na was czeka w opisie.
No chyba że wolelibyście grupę na Discordzie, to też jest w sumie ważne. Ja jestem trochę boomerem, jestem stary, więc założyłem ankietę na karcie społeczność i tam możecie odpowiedzieć na pytanie, czy spędzacie więcej czasu na Discordzie, czy na Facebooku. I jeśli spędzacie więcej czasu na Discordzie, to po prostu z czasem założę serwer i się przeniesiemy. No i to chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć po takiej przerwie. Jeszcze raz dzięki za wyrozumiałość, dzięki za to, że czekaliście, dzięki w ogóle za to, że to oglądacie i jeszcze jesteście na tym kanale. To w zasadzie wszystko, co chciałem powiedzieć. Więcej powiem wam już w kolejnych filmach.